Pomysł dofinansowania Polfy Tarchomin jest nowy, nieoficjalny, więc nie do końca można to jeszcze teraz skomentować. Natomiast pojawiają się za tym tłumaczenia, iż ma to służyć bezpieczeństwu lekowemu w Polsce, produkcji substancji czynnej API w Polsce, co myślę, że jest odpowiedzią na ostatnie zawirowania na rynkach międzynarodowych i naciskach m.in. Komisji Europejskiej, żeby wzmocnić europejskich producentów substancji czynnej. Co będzie dalej z Polfą Tarchomin, zobaczymy. Myślę, że są inne projekty, które mogłyby takim dofinansowaniem zdecydowanie wesprzeć polski system ochrony zdrowia i system refundacyjny, na przykład badania i rejestracja analogów insuliny, polskich analogów insuliny, które przyniosą wymierne korzyści znaczące dla polskiego systemu ochrony zdrowia. Można by było przeprowadzić badania i rejestrację właśnie na przykład analogu insuliny. Można by było zmodyfikować linie produkcyjne u producentów, można by było zaproponować różnego rodzaju rozwiązania, które wsparłyby działania proeksportowe. Sądzę, że kwota, która padła w tej chwili, czyli te 200 milionów złotych, no ma służyć zreperowaniu Polfy Tarchomin i utworzeniu z takiego czempiona, jak to się ładnie nazywa, przemysłowego w zakresie farmaceutycznym. Natomiast zdecydowanie ta kwota jest niewystarczająca, jeśli chodzi o zbudowanie gracza, który będzie się liczył na rynku, czy to polskim, czy nawet międzynarodowym. Mówimy tutaj o kwotach wielokrotnie wyższych i wydaje mi się, że taka kwota, o której teraz się mówi, nie jest wystarczająca. Znaczy pomoże w zrobieniu, pomoże w przygotowaniu fabryki do nowej produkcji, pomoże w eksporcie, pomoże w restrukturyzacji, natomiast nie da efektów długoterminowych czy długofalowych, które by dawały jakiś efekt dla polskiego systemu refundacyjnego czy systemu ochrony zdrowia. To mówimy o zupełnie innych pieniądzach rzędu miliardów. Natomiast wydaje się, że to też byłby o tyle duży kłopot, że mielibyśmy do czynienia z niedozwoloną pomocą publiczną, w związku z czym można liczyć tutaj na postępowania, które będą wymagały wyjaśniania przez rząd, dlaczego akurat ten podmiot został dofinansowany.